Przez ostatnie lata próbowałem, popełniałem błędy, pracowałem nad sobą i swoją pasją. I dziś chcę Ci powiedzieć coś, czego nie usłyszysz w motywacyjnych filmach, bo sukces nie ma jednego przepisu. Ale powiem Ci siedem rzeczy z mojego własnego doświadczenia, które pomogą Ci dążyć do zamierzonych celów. Po pierwsze, nie ma jednej drogi do sukcesu. Każdy chce znać ten sekretny składnik, magiczną formułę, która sprawi, że wszystko się ułoży. Ale prawda jest zupełnie inna. Nie ma jednej ścieżki. Każdy człowiek ma inne doświadczenia, inne talenty, inną wrażliwość emocjonalną. To, co zadziałało u jednej osoby, tak naprawdę niekoniecznie sprawdzi się u ciebie czy u mnie. I to jest okej. Dwójeczka. Najlepszy sposób zarabiania pieniędzy to właśnie twoja pasja. Jeśli robisz coś, co kochasz, coś, co i tak byś robił, nawet za darmo, to uwierz mi, ale masz ogromną przewagę nad innymi, bo ty nie walczysz z motywacją, ty po prostu wkładasz w to serce, a ludzie to widzą. Zarabianie na pasji to nie znaczy, że zawsze będzie też lekko. Pamiętaj o tym. Ale oznacza, że nawet trudne momenty będą miały większy sens, ponieważ robisz tak naprawdę to, co kochasz. Trójeczka. Kreatywni ludzie nie myślą w kategoriach godzin, tylko celu. W klasycznym podejściu do pracy wszystko przelicza się na godziny. osiem godzin naszej pracy codziennej równa się nasza wypłata, ale twórcy działają zupełnie inaczej. Liczy się rezultat. Zamiast pytać, ile jeszcze godzin muszę przepracować, oni pytają po prostu, co dzisiaj mogę zrobić, by być krok dalej, by osiągnąć swój cel. To zupełnie inna perspektywa. Spójrz na to. Czwóreczka. Nikt ci nie powie, jak zarabiać duże pieniądze. Oczywiście bezinteresownie. Jeśli ktoś zna sposób na zarobienie dużych pieniędzy, to szczerze, raczej nie opowie ci go na Instagramie czy Facebooku za darmo. No nie oszukujmy się. Ludzie chronią swoje strategie, swoje tak zwane know-how i trudno się tak naprawdę dziwić. Nikt nie chce dawać gotowego pomysłu za darmo, bo sam włożył w to, nie wiem, miesiące, lata pracy. Sam byś tak miał. Musisz sam dojść do tego, co działa u ciebie, a co nie. Możesz się inspirować, ale nie licz, że ktoś poda ci wszystko na tacy, bo to jest niewykonalne. Tacy ludzie cię tylko chcą oszukać. Piąteczka. Nie bój się popełniać błędów. To one dają doświadczenie. Każdy błąd to lekcja i nie ma lepszego nauczyciela niż porażka. Uwierz mi, sam coś o tym wiem. Oczywiście wiem z własnego doświadczenia, że błędy bolą, frustrują, czasem po prostu kosztują nas kupę kasy i czasu, ale z czasem zauważysz, że właśnie one budują twoje umiejętności. Im więcej razy się potkniesz i wywalisz, tym pewniej stoisz później na nogach. Sukces to nie ciąg zwycięstw, to ciąg porażek, z których wyciągnąłeś wnioski. Numer sześć. Działaj zamiast tylko analizować. Planowanie jest ważne, ale jeśli tylko planujesz, analizujesz i się zastanawiasz non-stop, to stoisz w miejscu. Ruch generuje rozwój. Popełniaj te błędy, nawet głupie, małe, ale wyciągaj z nich wnioski i idź dalej. Lepiej zrobić coś niedoskonale, Czekać na perfekcyjny moment, który może nawet nie przyjdzie, ale skąd to możemy wiedzieć? Dlatego pamiętaj, działaj mimo wszystko, rób powoli i dąż do celu. siedem. Jeśli możesz o czymś marzyć, możesz to zrealizować, ale marzenia to nie magia. Samo marzenie nie wystarczy. Możesz mówić, że chcesz być bogaty, sławny, nie wiem, szczęśliwy, ale jeśli za tym nie pójdzie żadne działanie, to zostaną tylko pustymi słowami. Ja zawsze traktowałem marzenia jak projekt. Marzenie to cel, a cel to po prostu plan, a plan to działanie. I nie, to nie znaczy, że cel zrealizujesz w tydzień. Pamiętaj, by coś osiągnąć, potrzebujesz miesięcy, czasem lat, ale jeśli naprawdę tego chcesz, tak prosto z serca, idziesz w tym kierunku krok po kroku. Pamiętaj, nie czekaj na gotowy przepis. Nie licz na to, że ktoś ci da klucz do sukcesu, bo takiego klucza po prostu no nie ma. Ale masz coś lepszego. Swój rozum, serce i swój upór. Po prostu działaj. Popełniaj błędy, wywalaj się, potykaj i buduj swoją drogę, bo właśnie w ten sposób rodzi się prawdziwy sukces. Pamiętaj, że sukces nie oznacza tylko pieniędzy, bo pieniądze to jedno, ale sukces to jest to, czego ty pragniesz w swoim sercu, więc musisz to sam odkryć.